Małujowice pożegnały karnawał. W sobotę zorganizowano ostatki, czyli imprezę kończącą okres karnawału. O dobrą zabawę zadbał zespół Afro.
Takie imprezy są bardzo fajne, bo przede wszystkim się wieś integruje. Możemy się integrować z innymi sołectwami, wspólnie razem się bawić, na przyszłość jakieś stwarzać różne imprezy, które później właśnie procentują na scaleniu wioski, a nawet i gminy.
Znakomicie, rewelacyjnie, naprawdę atmosfera cudowna, sołtysowa jest więcej niż rewelacyjna. To brak słów, nawet wczoraj Zełenski nie mógł użyć aż tak dobrych argumentów na uczestniczenie w tej imprezie.
Są różni ludzie z różnych stron Polski, można powiedzieć, także naprawdę jest bardzo fajnie.
Muzyka na żywo i taniec to coś, co pozwala oderwać się od obowiązków dnia codziennego.
Dzień codzienny to problemy, jakieś takie napięcia. No jak nie najlepiej się rozładować, jak właśnie wyzwalając energię podczas tańca. To mi się wydaje, że to jest najlepsze.
Bardzo lubimy tańczyć, bardzo lubimy się bawić, zwłaszcza kiedy taka muzyka jest na żywo, a nie gdzieś tam DJ. Taka muzyka w człowieku wyzwala emocje, energię, powoduje to, że człowiek się wtedy bardzo dobrze czuje też. Zresztą tutaj do tej miejscowości zawsze na takie biesiadne zabawy żeśmy przyjeżdżali.
O to, co na stołach, zadbali sami uczestnicy zabawy.
Każdy to, co lubi, sobie przynosi, różne napoje i tak dalej, także bufet jest własny.
Dzięki zaangażowaniu mieszkańców zabawa karnawałowa była nocą pełną wrażeń oraz tańca. Wspomnienia szalonej nocy pozostaną jeszcze na długo.